Dzisiaj Wam pokażę moje popularne LPS-y. Niestety mam ich tylko 6. Jest jeden spaniel, dwa short hairy, jeden jamnik, jeden dog i jeden collie! A więc zaczynajmy! No a więc teraz na koniec pokażę jednego pet shopa, który nie jest uważany do popularnych, ale ja go uważam do popularnych, ponieważ dużo osób go ma i nie jest on unikatowy. On nie jest unikatowy, ponieważ sporo osób ma tego pet shopa, ale nie wstawię go w filmikach o popularnych, więc.